Znajdujemy się na premierze filmu Jakoś to będzie, ze mną Mariusz Gagatek, aktor, odtwórca jednej z ról tego filmu. Cze-
Witam, cześć, witam, cześć.
Cześć, no powiedz proszę, przybliż widzom trochę sylwetkę twojej postaci.
W filmie Jakoś to będzie y, gram Michała, czyli tego czwartego z tych trzech nieudaczników. Y, pojawiam się tam y, w sumie epizodycznie, ale jestem takim kolegą przyszywanym trochę y, tych trzech bohaterów. Y, moja scena w filmie, no tak widzieliśmy y, z, z, z Albertem y, i z Jackiem, gdzie tam powiedzmy wpadam pod samochód i, i potem, i potem w szpitalu, także że tak to wygląda. Natomiast no, sam film, no to wydaje mi się, że bardzo ciekawa komedia, która wiąże różne, e, różne takie jakby mm, porównać e, dawnych reżyserów, czyli i Bareję, i, e, i na przykład e, Jarmusza. No, wydaje mi się, że całkiem przyzwoicie to wyszło.
No a powiedz w takim razie, jakie miałbyś rady dla osób, przekładając trochę tą fabułę na życie realne, osób właśnie między trzydziestką a czterdziestką, które no mają ten właściwy etap życia, ten główny taki, gdzie już powinna być ustabilizowana sytuacja zawodowa, może być może mieszkanie własnościowe, prawdopodobnie na kredyt, ale żeby się nie zatracić, żeby zachować jakby trochę tą pogodę ducha, no i radość życia, żeby się niczym nie załamać, no i żeby mieć ten pomysł na życie, żeby to życie szło jakby pomyślnie, bez mhm. takich zmartwień. Czy masz jakąś taką receptę?
Jak widzimy, <laughs> nasi bohaterowie, mimo iż im się w życiu kompletnie nic nie udaje, to cały czas mają nadzieję, że będzie dobrze, że jakoś to będzie, więc myślę, że to jest ten optymizm, optymizm, który płynie z tego filmu, że mimo iż im się w życiu nie udało, bo mają po trzydziestce, kompletnie nie osiągnęli nic, ale cały czas myślą, że jakoś to będzie, że będzie dobrze. Więc myślę, że nie trzeba się załamywać i być w dobrej myśli.
To powiedz w takim razie, co u ciebie słychać już poza tym projektem? Czy szykują się jakieś projekty filmowe, teatralne u ciebie?
E, tak, głównie filmowe, e, stała rola w serialu Święty, e, na Wspólnej. No i poza tym e, ostatnio, no to trochę takich seriali właśnie telewizyjnych. Na fabułę cały czas czekam.
No to wszystko przed tobą, jakoś to będzie.
Jakoś to będzie. Byle do przodu. <laughs>
Dokładnie. To powiedz proszę naszym widzom, gdzie cię mogą znaleźć w social media, głównie na Instagramie, bo ja myślę, że wśród naszych widzów będą kolejne osoby, które będą chciały cię zaobserwować i śledzić twoją twórczość.
E, tak, no jeżeli chodzi o social media, no to Facebook e, e, i Instagram pod moim imieniem i nazwiskiem, czyli Mariusz Gagatek. Zapraszam wszystkich. E, od czasu do czasu coś ciekawego tam wrzucam z planów filmowych, więc e, zawsze coś można się dowiedzieć.
No, a w takim razie, czego ci mogę życzyć, jeżeli chodzi o twoje sukcesy zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym?
Ja myślę, że tak jak myślę nam wszystkim, optymizmu, pogody ducha, żeby sytuacja, która teraz, tak jak tutaj widzimy, Sytuacja wojenna na świecie, która myślę, że wszystkim nam trochę wewnętrzny jakiś smutek wzbudziła, więc tego optymizmu i zakończenia rychłego tej wojny, a będzie dobrze.
No właśnie. A gdyby, gdyby twoi fani zapytali się ciebie, jak mogą jeszcze pomóc, zaangażować się w pomoc takim osobom, uchodźcom uciekającym z Ukrainy, to co byś im doradził?
Ja myślę, że pomagajmy na wszelkich, wszelkich mo- możliwych szczeblach. Są różne zbiórki, są zbiórki pieniędzy, żywności, więc tutaj jak tylko ktoś może, to, to pomagać. Udzielajmy się wolontarnie, czyli, czyli jak moi znajomi przy, przygotowują uchodźcom jakieś ży- żywność, jedzenie, zbierają pieniądze, no co tylko możemy. Pomóc im znaleźć jakieś mieszkanie, jeżeli tylko jest taka potrzeba. No, tej, tej pomocy trzeba nam wiele. Tej pomocy trzeba wiele dla, dla naszych wschodni, wschodni, wschodnich sąsiadów. No i co mogę powiedzieć? No, tak akurat się złożyło, że ta premiera zbiegła się w takim no, trochę smutnym czasie. No ale miejmy nadzieję, że to będzie jakiś koniec.
Ale wiesz co, e, o- ogólnie psycholodzy mówią, że to jest dobre dla naszego zdrowia psychicznego, żeby mieć taką odskocznię, żebyśmy się nie załamywali.
Tak, tak. Dlatego jak najbardziej w komedie polskie i nie tylko polskie, ale taka jak dzisiejsza, myślę, że w większości się podobało. E, trochę dobrego humoru, e, ciekawe spojrzenie na świat, e, może współczesnych trzydziestolatków. I trzeba być dobrej myśli, że będzie dobrze. <laughs> Jakoś to będzie.
No ja prawie już się powoli do tego grona zaliczam, więc też mówię sobie, jakoś to będzie.
Dokładnie, więc bądźmy dobrej myśli. Nie każdemu się układa tak, jakbyśmy chcieli. E, I powiedzmy, niektórzy mieszkają z rodzicami, ale zawsze wyciągajmy z tego jakiś doda- plus dodatni.
No i tego ci życzę, żeby zawsze w każdej sytuacji był plus dodatni. Bardzo ci dziękuję.
Dokładnie.
Obserwujcie Mariusza na Instagramie i na jego social media. No i wszystkiego co najlepsze.
Zapraszam. Dziękuję i zapraszam do kin na Jakoś to będzie od dwudziestego bodajże piątego.
Piątego.
Tak, od dwudziestego, tak, od piątku najbliższego.
Tak, od piątku najbliższego.
Dobry humor, warto zobaczyć i każdy coś dla siebie z tego weźmie.
Tak, i, i życz, jeszcze raz i tego wszystkiego dobrego ci życzę.
Dzięki, serdecznie pozdrawiam. Cześć.